Uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
Wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda.
Bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, który już każdy z nas, wszyscy wszystkim ślą życzenia, a gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapadnie się. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru, płatkom śniegu.
Powiedz Ojca ochotnego, o Boże, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Jezu, lulaj, że lulaj, a Ty go
Obdarowywali ich smakołykami.
Gospodarze honorni, miejcie dużo w domu, co byście mieli szczęście i urodzaj.
Co by kosiacką pszenicą umieli się dzielić ze wszystkimi biedakami.
By wasze obejście było chronione od piorunów, gradobicia i całego spalenia.
A ja diabłem wam nie życzę nic dobrego, ale też nie chcę, by w te święta stało wam się co złego.
Kto szanuje święta Boże, temu Pan Bóg dopomoże.
Swoje małe rączki złożył. Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkich, którzy na święta Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Tak kolędy wieją wiatry, szumią drzewa, cały świat kolędę Jezusowi śpiewa. Niech kolędy nuta mocno przecież brzmi, maleńkiemu Jezusowi dziś. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia.
Przełamując opłatek, dzielimy się z nimi z innymi i przyjmujemy od nich najpiękniejszy prezent – życzenia. Zasiadamy do wigilijnego stołu, śpiewamy kolędy i ukradkiem zerkamy na podłogę pod choinkę.
Ze świętami Bożego Narodzenia nieodłącznie związany jest zwyczaj strojenia drzewka. Jest to jeden z najmłodszych tradycji świątecznych. Zwyczaj ten przywędrował do nas sto lat temu z Niemiec.
Dzisiaj stroimy naszą choinkę głównie kolorowymi bombkami i łańcuchami. Kiedyś było inaczej. Ozdabialiśmy.
Tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam promienna, gaszą w sercach naszych złość. I nadejdzie noc wojenna, Tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa.